Bliżej ludzi, bliżej ludzkich spraw. Minęła 17:10. Igor Sokołowski. Zaczynamy prosto z Polski.
W ogóle nie chcę się wypowiadać na temat tej sali, bo jestem zbulwersowana.
W naszej Polsce to był bałagan i będzie bałagan.
Ile miesięcy to trwa?
Ale to
Ile będzie to kosztowało pieniędzy?
Ale to nie jest moja sprawa, ile to miesięcy trwa.
Dobre tąpnięcie, to te meble się tak zachwieją, wszystkie szafki się pani pootwierają zawsze.
To trzeba mieszkać.
Ja to po nocach płaczę, proszę pani.
Złość, żal, wszystko po kolei.
Trochę buja, <laughs> trochę trzęsie, trochę strach.
Nie, to ja, Wie pan, ja przyzwyczajony już jest na to.
No przygoda, przechodziłem. Nawet na motorach przejeżdżam. 105!
Wartość tego medalu jest ogromna, szczególnie dla mnie.
Chcieliśmy zdobyć medal na Mistrzostwa Świata.
To, że on wrócił do sportu, no to można zakwalifikować jako cud.
Końca nie widać. Kościerzyna nowym kinem miała cieszyć się już w zeszłym roku. To wtedy powinien skończyć się remont sali widowiskowej. Okazało się jednak, że skala niedoróbek była tak wielka, że termin oddania wciąż się opóźniał. Najnowszy, czyli koniec sierpnia, też jest już nieaktualny. Podobnie jak pierwotny kosztorys. O trudnej kościerskiej drodze do kultury Adam Kasprzyk.
Ja w ogóle nie chcę się wypowiadać na temat tej sali, bo jestem zbulwersowana.
Pani Wioletta nie jest tu wyjątkiem. Mieszkańcy ponad 20-tysięcznej Kościerzyny od 11 miesięcy nie mogą korzystać z wyremontowanej, odnowionej sali widowiskowej z kinem.
Mam nadzieję, że z końcem tego miesiąca będzie otwarta, ale co z tego, skoro dzieci idą do szkół, tak? My wracamy po urlopach do pracy. Cieszyliśmy się, że będzie na wakacje, bo tak nam obiecano, ale nie.
Po wakacjach w tej sali filmy też nie będą wyświetlane, bo przebywanie 250 osób w tym pomieszczeniu nie jest bezpieczne.
Podłoga podniesiona i każde zaprószenie ognia pomiędzy w tej pustce, prawda, no powoduje, że pożar się rozprzestrzenia, ma możliwości rozwoju i w związku z tym zastosowanie tam materiałów palnych jest niewłaściwe.
Dlatego strażacy nie idą na żaden kompromis. Nie wydali zgody na użytkowanie sali. Mają zastrzeżenia nie tylko do podłogi, ale i wykładziny.
Wątpliwości wykładzina na suficie. Zgodnie z projektem ona powinna być niepalna, jest zastosowana trudnozapalna.
Modernizacja kina i sali kosztowała 11 milionów złotych. Oczywiście z pieniędzy podatników. Modernizowana sala potrzebuje kolejnego remontu, a ten pochłonie kolejne 2 miliony złotych. Projektanta i wykonawcę wyłoniono w przetargu.
Pan popełnił błąd, czy...
Mimo opóźnień i braku dostępu do kina, kierownik budowy zachowuje optymizm.
Panie kierowniku, dlaczego nie chce pan z nami porozmawiać? Bo jednak pan nadzorował tę budowę.
I to niecodziennie się zdarza, że...
Ale o co panu chodzi? Przecież do końca miesiąca ma być budowa odebrana, tak?
No chodzi mi o to, dlaczego teraz... Ale ile miesięcy to trwa?
Ale to Ale to nie jest moja sprawa, ile to miesięcy trwa, bo i tyle...
Ile będzie to kosztowało pieniędzy? Ale jak można wybudować coś, co później zagraża ludziom?
Jak zagraża? A skąd pan wie, że zagraża?
No, bo Straż Pożarna absolutnie nie dopuściła do odbioru.
Do użytkowania, a to jest co innego.
Firma, która modernizowała salę, odpowiedzialnością obarcza projektanta, a ten oskarża wykonawcę o fałszowanie dokumentów.
Posługuje się tą dokumentacją jakobym ja był autorem tej dokumentacji. Również w tej dokumentacji wprowadził zmiany, z którymi ja bym się nie zgodził w żadnym wypadku i nie dopuściłbym do budowania materiałów, które nie mają stosownych atestów i narażają tak naprawdę na szkodę inwestora i interes publiczny.
Nie poczuła się do winy.
W Kościerzynie po wyborach zmieniły się władze. Nowy samorząd nie chce brać odpowiedzialności za decyzje poprzedników.
Wstyd mi czasami się wypowiadać, bo kolejne terminy są niedotrzymywane. No to boli, boli, bo to jest pieniądz publiczny, który szczególnie powinien być oglądany.
Ale wydaje się, że niespecjalnie dokładnie oglądano publiczne pieniądze. Tak jak i na pewno w ciągu najbliższych tygodni nikt z Kościerzyny nie zobaczy w tym kinie filmu. W sali kinowej być może jednak zrobi się sensacyjnie, bo radni zapowiedzieli złożenie doniesień.
Prokuratura Okręgowa, myślę, że Centralne Biuro Antykorupcyjne, Centralne Biuro Śledcze i Wydział do Walki z Przestępczością Zorganizowaną Komendy Wojewódzkiej Policji Państwowej.
Bo podejrzewacie, że...
Nastąpiło tutaj zaniechanie.
Kolejne terminy oddania kina niedotrzymane, pozostały wzajemne oskarżenia i brak odpowiedzialnych, więc trudno się dziwić, że miłośnicy filmów nie wierzą w happy end.
W tej naszej Polsce to był bałagan i będzie bałagan i myślę, że nic na dobre nie prowadzi.
Czyli jak w kinie, szkoda tylko, że to koscierski, a nie hollywoodzki film. Adam Kasprzyk, TVN24.
Bez wody i bez pomocy. Za chwilę o walce właściciela kamienicy z jej lokatorami.
Jakby się to stało, no to kurka woda, no trzeba, nie wiem, uciekać stąd i tego, bo nie ma ani gaśnicy, ani wody, no czym to gasić? To są rury powycinane, tu jest.